To ma być.
Ja często w rozmowach z hodowcami mam temat związany z adeno wśród młodych. Co Pan Jurek ewentualnie sądzi o tym, jak Pan sobie może z tym radzi, jeśli Pan ma w ogóle taki problem w swojej hodowli? To jest bardzo duży aktualnie problem, nie do końca wszyscy mogą sobie poradzić oprócz działania weterynaryjnego. Natomiast no może Pan Jurek troszkę nam przybliży, jak to u Pana wygląda.
No adeno, adeno, czyli choroba młodych, jest to na pewno plaga ostatnich lat, która nawiedza coraz więcej hodowli.
Czyli co, wcześniej nie było, jak zaczynaliście?
Nie, wcześniej nie było żadnego adeno. To jest y, praktycznie choroba pięciu, sześciu ostatnich lat. Y, słyszało się o chorobie gołębi młodych gdzieś tam na zachodzie, gdzieś tam, gdzieś tam, no ale to do nas nie docierało, no bo nie mieliśmy takich przypadków. No ale niestety również doczekaliśmy tego momentu, że tam coś zachorowało, tam, tam. Zaczęło się to rozprzestrzeniać coraz bardziej. Ja osobiście yy, do roku ubiegłego nie znałem tego na swoim gołębniku.
Tego określenia w ogóle.
Tego określenia. I no, zawsze tam zostawiłem sobie moje jakieś tam myśli, a gołębie nie do końca zadbane, coś tam, coś tam. Ale niestety koledzy w tamtym roku, mimo mojej higieny, mimo mojej suplementacji, mimo naprawdę głaskania się tymi młotkami, mnie też to dotknęło w ubiegłym roku. I to akurat tak pechowo, że yy, tydzień przed yy, rozpoczęciem sezonu lotowego, gdzie z ciekawości powiem, ranny oblot przebiegał bezproblemowo. Jedzenie, wszystko ok, a wieczorem już się zaczęła <clears throat> wielka, wielka po prostu, yy, no ta choroba się zaczęła rozprzestrzeniać. Trudno z tym się walczy, no tydzień walczyłem yy, przy pomocy weterynarza, tak powiem. No doprowadziłem to do, do stanu używalności. Niemniej nie powinno to yy, tak być, bo jednak ten młody organizm yy, dostał dawkę antybiotyków. Nie oszukujmy się, że ktoś to wyleczył naturalnie.
A ten młody gołąb w tej jeszcze fazie rozwoju, bo jakby nie było, jeszcze się rozwija, zapadł na tą chorobę paskudną, dostał te antybiotyki, wyszedł z tego, jaka będzie jego przyszłość?
Nie wiadomo.
Nie wiadomo, tak?
A jak sobie radzić z tym, żeby to w ogóle nie był temat? Bo jak pan mówi, tyle lat nie było u pana, nagle ciach, jeden rok.
No niestety, no jak sobie radzić, <laughs> jak sobie radzić? Uważam, że złotego środka yy, nie ma w tej chwili, bo co z tego, że my naprawdę chodzimy przy tych gołębiach od rana do wieczora, <clears throat> karmimy je lekkimi karmami, też nie ciężkimi karmami, bo różne teorie yy, zostały już powiedziane, że za ciężko karmione, za dużo tych grochów yy, i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że yy, głównym czynnikiem jest, tak uważam ja, jest stres. Yy, u mnie się to rozwinęło, kiedy zacząłem intensywnie te gołębie trenować. Ale zadaję sobie pytanie, inne lata też były intensywnie trenowane przed sezonem. I jakoś nie złapało ich adeno. Nie wiem, no naprawdę, no
Czyli e, trzeba się skupiać na może bardziej ścisłej optymalizacji procesu treningowego, bo im bardziej w palnik, tym no, mniejsza odporność, prawda?
tak, tak można to powiedzieć. Natomiast, natomiast yy, mam dużą po prostu, dużo optymizmu z tego względu, że yy, znalazła się na rynku szczepionka słowacka, która testowana w tamtym roku przez moich kolegów
Mhm.
przyniosła bardzo dobre efekty i nie było tego problemu. Na pewno zastosuję to w tym sezonie u mnie. Polecam to również innym kolegom, żeby uniknąć właśnie tego, tego zakażenia. Niemniej ci, którzy używali to w tamtym roku, tą szczepionkę, nie mieli tych problemów i mam nadzieję, że również tego uniknę. Natomiast, natomiast słychać coraz więcej, że również stare gołębie zapadają na tą chorobę. Nie miałem tego przypadku. <clears throat> Niemniej może u nas w Polsce nie aż tak dużo, ale mając znajomych w Niemczech czy w Holandii, opowiadają mi właśnie rzeczy takie, które no, budzą pewien niepokój, że stare gołębie po prostu dokładnie z tymi samymi objawami jak młode gołębie.
Mhm. A czy pan coś podaje może w sezonie lotowym, żeby temu przeciwdziałać, jeśli chodzi o adenokoli u starych?
Yy, Nic takiego się nie podaje jako, jako chemicznego, bo nic takiego no, nie mamy, że tak powiem. Natomiast yy, te wszystkie środki, te wszystkie jakieś tam teorie, to nie do końca są sprawdzone, bo to nie jest tak, że masz tutaj złoty środek, podawaj go, nie będziesz miał adeno. To nie tak nie działa. Aż to tak nie działa.
Czyli optymalizacja treningu, likwidacja stresu gołębia, no i no optymalizacja jest tu ważna, no bo będzie im bardziej w palnik, tym mniejsza odporność, to większe ryzyko, tak jak z tym koronawirusem całym.
Dokładnie tak to można porównać. Tak to można porównać. Ja też przypuszczam, yy, ale to tylko przypuszczam, bo widziałem parę gołębi coś wybierało z rynny dachowej. Wcześniej był tam obcy gołąb.
No.
Yy, taką teorię sobie wysunąłem, że być może, że ten obcy gołąb coś tam zwymiotował, coś tam pozbierały, że tak gwałtownie to wszystko nastąpiło.
Coś przyniósł.
Nie wiem, miałem to pierwszy raz, myślę, że ostatni raz. Nie chcę tego więcej widzieć i nikomu nie życzę tego właśnie zda- takiego zdarzenia, nie? Żeby się z tym męczył.
To ja dziękuję bardzo Panie Jurku za te wskazówki. Pamiętajmy, optymalizacja treningu, likwidacja stresu to naj, naj, takie czynniki, które, które są najpowszechniejsze. Reszta to jest kwestia doświadczenia i praktyki, no i działania później ewentualnie już weterynaryjnego, już dojdzie do, do problemu. Ja dziękuję Panie Jurku, a my zapraszamy do e, trzeciego już odcinka, ale tu już przy hodowli Pana Jurka.
Również dziękuję.
E, opowiemy troszeczkę o motywacji gołębia, opowiemy może troszeczkę o suplementowaniu, jeśli chodzi o sport gołębiarski. Także zapraszamy do kolejnego odcinka. Pozdrawiamy wszystkich.
Dziękuję.